Dzisiejszy odcinek będzie o przepięknym
Drodzy winopijcy, dzisiaj odcinek pod tytułem Wszystko o furmincie.
Pierwszy w tym roku w ogrodzie. Oglądajcie. Wielokrotnie o to prosiliście, w związku z tym dzisiejszy odcinek o szczepie, który się nazywa furmint i najczęściej spotykany jest oczywiście na Węgrzech.
A dokładnie w regionie, który się nazywa Tokaj.
Mhm.
Ale nie będziemy dzisiaj mówić o Tokaju, więc o Tokaju możemy zrobić oddzielny odcinek, gdybyście...
Nie, nie, nie. Jeżeli będziecie chcieli, powiedzcie, zrobimy oddzielny odcinek o Tokaju.
Natomiast dzisiaj o samym szczepie, który w Tokaju stanowi jakby czubek takiej trójcy szczepów, bo tam się używa trzech szczepów do produkcji Tokajów słodkich.
Mhm. Mhm.
I to jest furmint, drugi to...
Mhm. Herschlevelu?
Aha, i trzeci to żółty muskat. Żółty muszkat. I dzisiaj porozmawiamy tylko i wyłącznie o furmincie, który jest właściwie najważniejszym z tych szczepów. On występuje nie tylko w Tokaju, nie tylko na Węgrzech, ale również w Słowenii i na Słowacji. Ale ogólnie jest raczej takim lokalnym szczepem.
No.
Charakteryzuje ten szczep, słuchajcie, wysoka kwasowość. Jeżeli chodzi o aromaty i o smaki, to znajdziecie tam jakieś morele, cytrusy, jabłka, ale to, co mnie najbardziej w nim kręci, to są takie nuty imbirowe, przypraw korzennych, trochę takie właśnie korzenne, trochę takie egzotyczne, orientalne.
Mhm.
A czasem, nie wiem, czy ty też masz takie wrażenie, że w takich starszych furmintach, zobaczymy, bo dzisiaj mamy takiego średnioletniego furminta, można znaleźć też takie nuty trochę jesiennych liści, grzybów, po prostu lasu jesienią.
Tak, grzyby szczególnie często się pojawiają. Czyli dzisiaj w ogóle pokażemy Wam trzy wina, tak, przygotowane z furminta, czy zrobione z furminta.
Oblicza. Woohoo!
Pierwszym jest Kreinbacher, o którym już wielokrotnie mówiliśmy, musująca wersja.
Ja myślę, że to jest nasze wino roku 2019, wiesz, bo tyle razy mówiliśmy.
Tak, zdecydowanie, bo tyle razy o nim mówiliśmy, czyli to będzie wino musujące, wino wytrawne oraz oczywiście słodki tokaj z furmintu.
<laughs> No właśnie dobrze, że powiedziałeś, że słodki, bo to, co chcielibyśmy Wam dzisiaj powiedzieć, to to, że jeżeli macie 60, 70 lat i więcej, to prawdopodobnie tokaj kojarzy Wam się tylko i wyłącznie z czymś słodkim.
Mhm.
Ponieważ nie wiem, czy wiesz, Tomku, że przez kilka wieków w Tokaju furminta i te pozostałe dwa szczepy zbierano wtedy, kiedy one już były pokryte tak zwaną szlachetną pleśnią i miały niesamowitą koncentrację cukru, ponieważ de facto były to rodzynki.
Mhm. Mhm.
I robiono z nich tylko i wyłącznie wina słodkie. Ale w ostatnich czasach moda na słodkie totalnie przeminęła.
Tak.
Ty chyba też to widzisz w restauracji.
Dużo mniej się pije słodkiego wina. Zdecydowanie większość gości woli, preferuje wina wytrawne, no i dlatego też ta produkcja chyba poszła w kierunku win wytrawnych.
Dokładnie. Wiesz, że to się zaczęło dopiero w latach 20, w latach W 2000 roku, w latach 20., nie, teraz jesteśmy w latach 20.
Na serio? W 2000 roku?
Tak! W 2000 roku Szepsi, czyli słynny winiarz tokajski, zaczął robić pierwsze swoje eksperymenty z wytrawnym furmintem i za nim poszli wszyscy inni.
To nie wiedziałem tego. Mhm.
I dzisiaj mówi się właściwie, że winiarz w Tokaju połowę swoich zbiorów, z połowy swoich zbiorów robi wina słodkie, a połowę przeznacza na wina wytrawne, co oznacza niesamowitą zmianę w ogóle w takiej stylistyce tokajskiej.
Ale nie o Tokaju mieliśmy mówić, tylko o furmincie.
Tak. No ale dlatego mówię, że zazwyczaj wytrawny, słodki, a teraz wytrawny.
Mhm.
A w ogóle nowe oblicze nie Tokaju, tylko Furminta jest takie, że okazało się, że również można z niego zrobić fantastyczne wina musujące i Kreinbacher jest chyba tego najlepszym absolutnie przykładem.
Tak, absolutnie.
Ale dawno nie piłam tego wina, ono jest takie cudowne.
A ja pijam go dosyć często, bo jest to jedno z moich ulubionych musujących win. Bardzo często po niego sięgam. Kiedy tylko mamy jakąś okazję do świętowania, to Kreinbacher jest na stole.
Dlaczego furmint super nadaje się do produkcji win musujących? Właśnie ze względu na jego wysoką kwasowość, bo tego potrzebujemy po prostu, żeby zrobić dobrej jakości wino musujące. Ono jest robione metodą tradycyjną, prawda?
Tak, dokładnie. Metoda tradycyjna, czyli tak jak szampan. W związku z tym naprawdę, no, nie jedna osoba mogłaby się pomylić pijąc to wino.
Dokładnie. Na moich degustacjach czasem używałam to i ludzie myśleli, że to jest szampan, a jest to wino węgierskie, czyli macie tutaj furmint z Węgier, tylko nie z Tokaju, a z Somló, z bardzo takiego wulkanicznego regionu.
Tak? Jako... Mhm. I co Iza powiesz na temat tego?
Słuchaj, jest przepyszne, dokładnie tak samo jak zawsze.
Mhm.
Taka brzoskwinia i grapefruit, lekko posolone kwiatem soli morskiej. O, pyszka.
Jezus Maria, kwiatem soli morskiej, wow.
Polecam.
Sal de fleur. Nie?
Fleur de sel.
O, fleur de sal, o, jeszcze lepiej. Dobra, a teraz ja mam dla ciebie coś wytrawnego,
No, o! Czyli nowe oblicze furminta kolejne, wytrawne.
ale biodynamik w dodatku, więc też bardzo ciekawe.
Ale, no, szacunek.
Poznałem to wino kilka ładnych miesięcy temu na degustacji w Warszawie pierwszy raz, bo to jest import od Krakow Slow Wines z Krakowa.
Mhm.
Pierwszy raz spróbowaliśmy tego razem z Piotrkiem Pietrasem, jak jeszcze tworzyliśmy kartę tutaj pod Forty i urzekło mnie totalnie, szczególnie, że to jest 2013 rok, więc ten konkretny rocznik był, uważam, naprawdę wybitny. Winnica też na w ogóle wulkanicznym podłożu.
I to jest na przykład fajne, że mamy tutaj wino z furminta robione na wytrawnie, które ma 7 lat, co jest dowodem na to, jak ładnie starzeje się furmint.
Mhm. Ładnie się starzeje, co? Mhm.
Mhm.
Szczególnie, że ja nie wiem już, czy próbowałeś, ale piękna kwasowość cały czas. Naprawdę nie czuć tego wieku w ogóle, nie?
Mm-mm.
Jezus.
Jesteśmy w naturze, no to chyba mogę, nie?
Mhm.
Tak, wiesz co ono mi przypomina?
Mhm.
Ciekawe, czy jak degustowaliście z Piotrem Pietrasem, to o tym też myśleliście. Ono mi przypomina wytrawne sherry.
Mhm.
Ma w sobie takie, jest trochę słone, jest trochę orzechowe, jest trochę takich nut jesiennych liści, orzechów właśnie włoskich, tak jak w sherry, ale ta słoność jest absolutnie niesamowita, trochę taka migdałowa, słone migdały prażone.
Zdecydowanie. Takie jesienne, takie. Mhm. Mhm.
Nie ma tu za bardzo takiego,
A tej grzybów nie? Nie czujesz delikatnie?
w tym akurat nie czuję, w tym konkretnym aż tak bardzo.
A ja mam takie poczucie takiej grzybni cały czas, ale
Ale jest takie rosołowe trochę takie. Super wino. Fajne do takich rzeczy jak na przykład, szkoda, że tego nie spróbowaliśmy do kalafiora, słuchaj, bo to do kalafiora też mogłoby fajnie pójść.
do kalafiora myślisz, że mogło fajnie. Mhm. No to następnym razem.
Także zobaczcie, jak bardzo inny jest ten furmint od wielu win, które degustujemy tutaj, gdzie mówimy o jakichś owocach, soczystości.
Mhm. Tak, zupełnie inaczej. To jest
Tu bardziej taka kamienność, słoność, piękne.
i taka, tak jak mówisz, taka warzywność taka mocna, nie? Mhm.
Warzywność taka, no. No i teraz, słuchajcie, klasyka nad klasyki, czyli po prostu tokaj od fajnego, bardzo fajnego producenta Patricius. Uwielbiam tego producenta, byłam tam kilka razy, fantastyczny enolog, super wina. Tutaj mamy rocznik 2014,
5 półtonów.
5 putonów. Jeżeli chcecie, żebyśmy Wam wyjaśnili te kwestie putonów i tak dalej, to w oddzielnym odcinku o Tokaju.
O,
Wiedzcie natomiast, że jeżeli macie napisane na etykiecie 5 putonów czy 3 putony, to oznacza, że wino będzie na 100% słodkie.
słodkie.
Ojojoj!
Uff.
Ojejku!
Jezu, jak mi zawsze jakoś tak, za każdym razem jak czuję taki słodki tokaj, to mi się chce tokaja więcej pić.
O! O Jezu, jakie to jest ładne.
A tak mało się w sumie pije takiego słodkiego, nie?
Ono jest niesamowicie aromatyczne. Pachnie takimi suszonymi morelami, w ogóle suszonymi owocami, miodem.
Mhm. Tak.
Ale pierwszy w ogóle zapach mi się skojarzył już jak
A i no i rodzynką, tak bardzo intensywnie taką, wiesz, delikatnie ta pleśń jednak.
rodzynką, tak.
Jest taki element, on, tak, piwnicy takiej, tak, dokładnie, ale
Jest taki element w ogóle piwnicy trochę mokrej, wilgotnej. Ale jest też taki element, taki trochę ziołowe nuty.
no i ja nie wiem, miętę, a czujesz miętę? Ja mam jakby miętę, ale w ustach też czuję mocno taką miętę.
A dla mnie w ogóle w tym zapachu jest też coś z takich słynnych perfum, słuchaj, molekuły. Kojarzysz te perfumy? Są takie perfumy, na pewno wiele dziewczyn, które ogląda nas, będzie wiedziało, o co mi chodzi.
Mhm.
I to mi się kojarzy z zapachem właśnie molekuł. To jest bardzo pozytywne.
No i ta morela, taka suszona morela, no. No tego się nie da się tego po prostu porównać do niczego. No to jest tak wyjątkowe, tak unikalne.
I gęste w ustach, takie...
Tak, to koniecznie trzeba, to jest jak syrop już prawie, że no.
Ale bez tego
Jest dalej kwasowość, tak. Mhm.
bez ulepkowatej słodyczy.
Tak, dalej jest kwasowość, w związku z tym jakby to jest bardzo fajne. Wiele osób kończy kolację takim zamiast deseru, ale też można w ogóle do deseru się napić tego, bo ono ma taką kwasowość, że cały czas jakby do jedzenia jest w porządku.
Do tarte tatin na przykład, odwróconej tarty.
No, na przykład do tarty tatin, tak.
No dobrze, no i
To tartę tatin bardzo fajną robiła ostatnio Agata. W odcinku gdzieś tam.
to koniecznie ja też zobaczę, bo ja nie robiłam nigdy tarte tatin.
Nie? A, ona robiła bardzo fajną ostatnio taką.
Nigdy w życiu nie robiłam. Ale to pasowałoby super, bo tu też są takie nuty upieczonych jabłek, tak swoją drogą.
Tak. Za mało pijemy furmintu, podsumowująco.
Tak, tak.
Zdecydowanie jest to przewspaniały szczep.
Ja się kajam.
Za mało znany, za mało popularny.
Mhm.
Zdecydowanie powinniśmy go pić więcej. Ma przepiękną różnorodność, widzicie sami, od musu po słodkie wina, przepiękne wytrawne. To jest jeden przykład wytrawnego furmintu, a jest ich masa absolutnie. Ja mam kilka...
Furmintu czy furminta? A to fajnie.
Ty czy jesteś moją siostrą? One mnie zawsze poprawiają.
Ostatnio byłam twoją żoną, teraz twoją siostrą, przypomnę.
One mnie zawsze poprawiają. Ale my mamy w swojej ofercie kilka różnych, dlatego że ja bardzo lubię ten szczep. Wydaje mi się, że te wina wytrawne szczególnie są bardzo fajne, bardzo dobrze się je pije do jedzenia, więc zdecydowanie polecam.
Tomek, właśnie spowodowałeś, że wymyśliłam, że zrobię degustację o furmincie.
Uuu, widzisz?
W fortach może, skoro masz tyle.
No, jaki ja jestem kreatywny.
Kochani, mam nadzieję, że Was zachęciliśmy do odkrywania furminta. Koniecznie napiszcie nam o Waszych ulubionych winach z tego szczepu. A poza tym oczywiście łapki w górę, suby, komentarze.
Dokładnie. Lajki, tutaj komentarze na dole, suby, suby, suby. Oglądajcie kolejne oczywiście odcinki. Dziękujemy Wam jeszcze raz, że byliście z nami. Pijcie odpowiedzialnie, tak jak zawsze. Dzięki wielkie i do zobaczonka.
Do zobaczenia w terenie znowu.
Pa!
Pa! Kochani, furmint jest dosyć niezwykłym szczepem, ale bardzo popularny z kolei jest Primitivo, więc jeżeli chcecie więcej o Primitivo, to oglądajcie tutaj.